Witamy Was serdecznie w ostatnim odcinku tego cyklu. Bardzo cieszymy się, że dotrwaliście do samego końca. Oznacza to też to, że wiele już się dowiedzieliście. Jednocześnie odkryliście pewnie masę obszarów, w których wciąż pewne niuanse pozostają zagadką.
Jeśli śledziliście wszystkie odcinki, to na pewno wiecie już, w jaki sposób wyszukiwać nieruchomość, w jaki sposób współpracować z pośrednikiem nieruchomości, notariuszem, architektem, geodetą i wieloma innymi osobami, które są Wam niezbędne do tego, żeby z sukcesem pracować na rynku nieruchomości. Z pewnością kupiliście już pierwsze swoje nieruchomości pod wynajem czy pod flipa, dlatego wiecie już, w jaki sposób generować zysk na rynku nieruchomości i z pewnością chcielibyście wiedzieć więcej, w jaki sposób to powtarzać oraz w jaki sposób skalować swój biznes.
I to,